Czas na narodowy sport Japonii, który dopiero w drugiej połowie XX wieku dopuścił inne nacje, a jest nim?
Sumo. A z nami jest Waldemar Sobczyk, trener i prezes Uczniowskiego Klubu Sportowego w Strzelcach Opolskich. Panie trenerze, jak się rozwija sumo w Polsce?
Sumo jest stosunkowo młodą dyscypliną, co prawda przywędrowało, tak jak tutaj kolega powiedział, w drugiej połowie tamtego wieku, ale w sposób taki bardziej zorganizowany funkcjonuje dokładnie od roku 2004, kiedy to powstał niezależny Polski Związek Sumo, na czele którego stanął Dariusz Rozum, działacz, pasjonat tej dyscypliny z Krotoszyna. Krotoszyna zwanego stolicą polskiego sumo. I od tamtego czasu nastąpiło znaczne przyspieszenie w rozwoju tej dyscypliny. Oczywiście ona nie może się równać, jeżeli chodzi o ilość trenujących, z dyscyplinami takimi jak judo czy zapasy. Natomiast zwolenników trenowania tego sportu jest z roku na rok coraz więcej. Tak, nie wiem, czy Państwo wiecie, ale każdy z Was kiedyś był zawodnikiem sumo. A czymże jest wypychanie jeden drugiego z piaskownicy, czy próba wyrywania jakiejś zabawki? Jest to sumo czystej postaci. Siła tej dyscypliny polega na zdecydowanej prostocie i łatwości. Trudno dzisiaj wejść na zawody judo z ulicy, przyglądać się toczonej walce i umieć ją sobie posędziować. Zawody sumo mają to do siebie, że człowiek, tak zwany człowiek z ulicy, wchodzi do sali, ogląda walkę i on wie, kto wygrał. I na 10 przypadków, a nawet więcej, przynajmniej 9 trafi.
No to teraz, kiedy znamy już zasady i co nieco wiemy o sumo, no to przyszedł czas na ostry pojedynek. A rozjemcą tego pojedynku będzie trener i sędzia Waldemar Sobczyk.
To co? Walczymy?
Walczymy!
Walczymy.
Sumo to dyscyplina, która wymaga na pewno techniki, wytrzymałości i ogromnej siły.
Podobno zawodnicy sumo spożywają dziennie 12 tysięcy kalorii, to byłabyś, Ala, w stanie dla dobra sprawy podjąć się takiej diety?
No myślę, że byłoby to ryzykowne, więc chyba jednak nie.
Chyba jednak nie, ale polecamy Wam kolejny raz, tym razem sumo.
<laughs>
No i zapraszamy już na kolejne odcinki i kolejne dyscypliny.